Nie popełnij tego błędu. Nie daj się oszukać.
Ponad 70 tysięcy złotych stracił mieszkaniec powiatu siemiatyckiego, który chciał zainwestować swoje oszczędności w internecie. Na portalu społecznościowym mężczyzna znalazł ogłoszenie kupna akcji spółki Orlen.
Na Facebooku pojawiła się jakaś reklama odnośnie inwestowania w akcji Orlenu, a że jakieś tam trafiły się wolne środki, no to postanowiłem zostawić namiary swoje na tej stronie. I tam było też napisane, że pierwszą wpłatą jest 1000 zł. No i zgłosiła się do mnie pani, podała mi namiary, na jakie trzeba wysłać ten pierwszy przelew. Tak też zrobiłem. Później już się pojawiły numery warszawskie, skontaktował się ze mną pan. Stwierdził, że pieniądze wpłynęły i że możemy zająć się już inwestowaniem. Poprosił mnie o zainstalowanie ich platformy, na której się handluje i środki, które wpłaciłem, rzeczywiście tam były. Było to przeliczone na euro. No i od tego momentu ten pan stwierdził, że możemy zacząć inwestować. Ja ostrożnie podchodziłem do tego i stwierdziłem, że, bo on mówił, że można to wrzucić takiego automata, który będzie sam inwestował i jakby te pieniądze, które się zyska, będą mi się odkładały na moim koncie. I tak też było. Powiedziałem, że najpierw ja chcę tego automata, żeby nie przesadzać, żeby zobaczyć, jak to się będzie odbywało, ponieważ nie miałem doświadczenia w tym, chciałem zobaczyć, jak to wygląda. Przy pomocy tego pana, on jeszcze tam, oczywiście już w tym czasie poprosił mnie o zainstalowanie AnyDeska u mnie, bo chciał mi pokazać, jak to się inwestuje. Zdalnie mi chciał to pokazać. I tak też było. Pokazywał, tu trzeba wpłacić, tu wpłacić, tu trzeba sprzedać, tu kupić i tak dalej. Ten automat zyskał tam parę dolarów w ciągu tam chyba 2 tygodni. No pan do mnie znowu zadzwonił i mówi, no tutaj jest możliwość, możemy trochę więcej zarobić, czy jest pan skłonny? Ja mówię, no dobrze, możemy troszeczkę więcej, zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
To wymagało od pana jakiejś wpłaty pieniędzy?
Nie, nas kolejna nie. Później już było tak, że to już się zaczynało takie macki już się zaciskać, ponieważ już w pewnym momencie dobrze stwierdził, że już możemy wypłacić mi część moich pieniędzy, czyli wypłacił mi tam chyba, jeżeli dobrze pamiętam, $100 na moje konto przelał, czyli już by jakby to w późniejszym czasie do mnie dotarło, że to jest takie utwierdzenie, że to wszystko jest legalne, te pieniądze wpłynęły do mnie na konto, wszystko było ok. No i później poprosił mnie, no dobrze, mówię, a jakby już resztę tych pieniędzy, one zaczęły coraz słabiej pracować. I zaproponował mi, to ja na zasadzie dobrej współpracy dołożę te $100 i zaczniemy dalej. I później to się bardzo dynamicznie zaczęło rozwijać. Nie tknęło mnie w ogóle to, że ten pan, który do mnie dzwonił, ten pierwszy, ma taki akcent rosyjski. Zaczął mi tam mówić, że on pochodzi z Białorusi, że on ma taki akcent z tego względu. W pewnym momencie tak było, że te zyski już były dosyć duże. Już wyszło na to, że około 100 tysięcy jest do wypłaty. I później ten pan powiedział, że musi zrezygnować, bo on już praktycznie nie pracuje w tej firmie, został zwolniony, że przejmie mnie jakiś księgowy, który mi wypłaci te moje pieniądze, że to już jest graniczna wartość, jaką oni muszą wypłacić później z tej platformy, bo już więcej nie można zarobić. No i ten pan się ze mną skontaktował, przesłał mi nawet potwierdzenie przelewu na 100 parę tysięcy i stwierdził, że muszę do tego zapłacić podatek i prowizję.
Wszystko mi wysłali na to dokumenty. Później jak już zapłaciłem podatek, no to stwierdzili, że jeszcze muszę prowizję brokerską dla nich zapłacić, jeszcze 5%. I to nie pamiętam, ile to tam było. W sumie wszystko razem jak się nazbierało, tak do końca to wyszło około 71 tysięcy. No na podstawie tego ja im zapłaciłem ten podatek, bo musiałem dostać te pieniądze, jakby chciałem dostać je z powrotem.
Pan, czekając na przelew, postanowił przelać im.
Znaczy warunkiem tego, żeby ten przelew dostać, musiało być zapłacenie tego podatku i tej prowizji brokerskiej.
Kiedy się pan zorientował, że padł pan ofiarą oszustów? W którym momencie?
W momencie, kiedy urwał się kontakt z nimi i kiedy okazało się, że ten przelew, który miał przyjść, nie przychodził jeden dzień, drugi dzień, gdzie to już i kontakt z nimi był dalej na tym WhatsAppie, pisanie, to jeszcze chwilę, jeszcze chwilę i to już takie dawało, już czerwone światełko się zapalało i w pewnym momencie już okazało się, że nic z tego nie będzie. Ja mam wyższe wykształcenie i dla mnie to jest szok, że można tak zmanipulować człowieka. Najbardziej takim ciężkim doświadczeniem jest to, że oprócz tych pieniędzy oczywiście to jest strata i to nie jest mała strata, ale najbardziej ciężkim jest dotarcie to do samego siebie, że to mój błąd był, bo wszystko to, co były przelewy robione, to były zatwierdzane przeze mnie. To jest naprawdę ciężkie przeżycie psychiczne. Jeżeli ktoś jest słaby psychicznie, to można wylądować w szpitalu nawet.
Nie popełnij tego błędu. Nie ufaj w obietnicę szybkiego zysku bez ryzyka, nie instaluj oprogramowania do zdalnej obsługi urządzenia. Rzecznik Podlaskiej Policji, podinspektor Tomasz Krupa.
Nie popełnij tego błędu. Nie daj się oszukać. Kampania społeczna Polskiego Radia Białystok oraz Podlaskiej Policji.